Witajcie bardzo serdecznie. Mamy odcinek Skibidi Toilet Multiverse od Doom Studio z numerkiem 17 bodajże. Dzisiaj naprawdę ten odcinek jest mega kozacki. Obejrzymy sobie go i będziemy go analizować, także zapraszam serdecznie, bo tutaj dzieją się naprawdę niebywałe rzeczy. Patrzymy z perspektywy kamery, kobiety kamery. Atakują bazę tutaj Skibidi Toilet, trzecią bazę i tam naprawdę będą koszmary. Także lecimy. Mega kozacki odcinek. Nie mogłem zareagować na niego wcześniej z powodu choroby moich dzieci, więc no niestety teraz to robię, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Jezu, co tu jest? O jacie! O, ho, ho, panowie, ale to krwawe jest. I tu jest ta baza, ona jest w ogóle jakaś metalowa. Strasznie opancerzona. Ło, co to jest? Jezus. Maryja, co tu się dzieje? Jaki potwór. Nie strzelaj, okej. A, muszą być cicho, bo on nie widzi. Aha, ten Skibidi Toilet nie widzi. O, no. Ho, ho, ho. Jesus Christ. Jasny gwint, ale to jest... Ale powiem wam, że Dom Studio fajna ta seria jest, mega ładna graficznie. Mi się zawsze to podoba. Ja to nawet możemy w 4K to możemy nawet oglądać, słuchajcie. O, ale przywalili mu, ojej. O, i co to? Tytan jakiś chyba. Jest, Jezu, jak on wygląda. Patrzcie na jego pancerz. Ale przypakował. Ej, dobrze, dobrze. Ale on jest teraz masywny się zrobił. Opancerzony, nieźle. A fajne te sceny walk wyglądają, nie? Podoba mi się to. Podpala, dobra, czyli ma dalej to. Cyk go po głowie. Wow! Nieźle. Nieźle. Cześć, Nikolas. Wow. Ale on kozacko wygląda, słuchajcie, mega kozacko. Okej, tu jest TV Woman. Kobieta TV. <clears throat> Muszą wejść tam do środka. Ciekawe, czego oni szukają w ogóle? Jak myślicie?
Oczywiście korzystając z okazji zapraszam was na mojego live'a na Twitchu. Link w opisie, przypiętym komentarzu Twitch TV OKBrot. Followujcie mnie tam, bo razem z widzami oglądamy właśnie na żywo ten odcinek. O. Nie wchodź. Uwaga, nie wchodź, tu jest tabliczka. Do not enter. Co to jest? Na litość boską, jasny gwint. Co to jest, moi drodzy? Jakie to się robi creepy, naprawdę. A tu? Co to on jest, kibito? Coś... O, jasny gwint, co to ma być? Tak go podpala. Ja cię gwiżdżę, jakie to jest dziwne. Dostał z tego. Czy to Elita? Tak. Elita Clockman. Ta czyta tutaj Skibidi Apocalypse. Ej, czemu on jej nie przeszkadza? Bo jest zakochany, nie? Bo pamiętamy w poprzednich odcinkach on tam zniszczył resztę tego, co czytali. Patrzcie, ona to wysyła. Plik został wysłany. Wow. Moi drodzy, no koksiarski odcinek, naprawdę. Dobra, zacznijmy analizę tego. Czyli mamy dalej, słuchajcie, atak. Dalej mamy atak tutaj, jeżeli chodzi o ten Skibidi Toilet, ten odcinek. I atakują dalej bazę. Oni za wszelką cenę chcą się dowiedzieć o tej apokalipsie. To mnie zastanawia. Obejrzysz jeszcze shortsa? Obejrzymy. No, a co jest w shortsie? Czekajcie. To jest bloopers, nie? Czyli błędy jakieś.
Sorry, ISO, but you've gone too far.
<laughs> Co to ma być? Biedny kamera. Aha, okej.
Sorry, ISO, but you've gone too
A to już było. Ej, niezłe, fajne, fajne, bo to są takie błędy, nie? Ej, mega fajnie to wygląda. Dobra, wróćmy do naszej analizy. <laughs> Nieźle.
Kind of.
Czekajcie, bo to nie jest to. Gdzie jest nasze tutaj multiverse? Dobra, wracamy. Czyli oni dalej chcą poznać ten sekretny scenariusz autora. Ej, czy tu był zegar?
A, Skibidi Base tu jest napis, zobaczcie. Był napis. No, tu są sceny, patrzcie, te ślady tych kropelki takie. No tutaj nie ma szczegółów, ale mnie zastanawia ten Skibidi Toilet. Oni mają zdolność teleportacji, albo ktoś ich wysyła po prostu. Nie, że oni sami potrafią się teleportować, tylko ktoś ich wysyła. Przechodzą przez portal i się pojawiają, nie? Jezu, gościu wygląda nieźle. I też jest tak jakby z taką mazią jakby. Nie wiem, to ciężko, trudno opisać to. Aha, to może być też kontrola, no. Czekaj. Czy tam się ktoś krył? Patrzcie, kto tu jest. Ty, ktoś tu jest. Ej, robimy screena i zaraz sprawdzimy. Ej, kto to jest? Ty, widzicie to? A, to jest Elita. Patrzcie. Wyłapaliśmy pierwszy sekret. On tu już patrzył na to wszystko. Nieźle. <laughs> Ten kurka ma takie Morgensterny chyba to się nazywa, czy jak się to nazywa ten Morgenstern, czy jakoś tak, ta broń. Tu, czy tu coś było? Bo to czasami można jakieś sekrety znaleźć, nie? Ci wskakują do tego budynku, ale najlepsze to jest, słuchajcie, to ten tytan, ulepszony tytan głośnik. Kurka, on kozacko wygląda, zobaczcie, jaki pancerz ma. Wzmocniony już tak mega porządnie. I tutaj ten broń też z tymi hakami. Fajnie to wygląda. Jestem mega pod wrażeniem jego ulepszeń. Nic mu nie robią właśnie te lasery, ani w ogóle. Totalnie. I w ogóle ta umiejętność tutaj, haki jak z tego Skorpiona z Mortal Kombat, nie? Albo to też jest nawiązanie do haka Tytana TV Mana z oryginalnego Skibidi Toilet. Trochę Transformers. No, ta seria od Duma to akurat też tym się różniła. Fajnie wygląda, bardzo ładnie wygląda ten tytan. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądał tytan zegar. Ulepszony albo wiertło. No i wchodzimy do tego bunkra tutaj, bazy. To też przerażający moment jest. Czy ten zegar ma jakieś znaczenie? Za godzina. I tu oczywiście jest napis, żeby tam nie wchodzić. Nie robić zdjęć. Cześć Nikolas, witam.
I to jest creepy, słuchajcie, patrzcie, laleczki. Large głośnik, kamerameni. TV Woman, patrzcie. I nożyczki ma w ręce, lol. A tutaj te obrazki i tu jakaś maść się z tego wylewa, jasny gwint. Kurka, na obrazkach tu jakieś toalety. Tu duszek. Ja cię gwiżdżę. No creepy to jest. Strasznie. I to się oddala to pomieszczenie jakoś dziwnie. Twarz Data Bio? Gdzie jest twarz Data Bio? To? Mówicie o tej kamera, tej TV Woman? No i tutaj też jest, patrzcie, oni wchodzą do drugich drzwi. Tu też jest ciekawe, patrzcie, zjada. To jest chyba Skibidi Toilet, tak. I on go zjada tam. Jezus Maria, co to jest w ogóle? Jakieś pajęczyca. Tu coś jest, jakaś puszka, okej. Wiecie, to mogą być... A ołówek! Po co tu jest ten ołówek? Patrzcie, a to... Aha. Pełno jest tych ołówków. Momo. Momio, nie? Czy Momo? Momo. Twarz Momo, no. Rzeczywiście, Momo to jest. Patrzcie, i Elita i ten. I oni, pamiętacie, w poprzednich odcinkach, oni nie chcieli dopuścić, żeby Sojusz zobaczył tą apokalipsę Skibidi Toilet. W ogóle po co tu jest reflektor? Widzicie to? Tak jakby i kurtyna, tak jakby tam coś nagrywali. Tam z tyłu. Ciekawe. No i ona to czyta. Skibidi Apokalipsa. No i patrzcie, Elita wiadomo, że się podkochuje w TV Woman i teraz pytanie, czy przez to jakby nie przeszkodził jej obejrzeć tego, czy on czasem jej nie kontroluje przez to zielone. Wiecie, on ma zielony teraz monitor, czy ona nie... ekran, czy ona nie jest kontrolowana? Teraz w tym momencie? Niby, że skanuje. I tu są obrazki też, patrzcie. To jest istotne. Prześledźmy sobie to.
Są te różne Skibidi Toilet. Tu jest ta Momo. Tu są jakieś takie wykręcone Skibidi Toilet. Może zapowiedź jakichś nowych Skibidi Toilet. Ej, mega odcinek, podobał mi się, naprawdę. Ta seria robi się coraz lepsza. Także mega, mega kozacko. No moi drodzy, to tyle. Sprawdźcie kolejne odcinki, zapraszam serdecznie.